Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj dokończymy czyszczenie narzędzi. No niestety mądry Jacek nie nagrał pierwszego etapu, znaczy się nagrał, tylko że niechcący usunął. Ale pokażę Wam, co trzeba było zrobić. Narzędzia każde po kolei. Szczoteczka stalowa. Każde jedno oczyszczamy po kąpieli w occie. Niektóre wyszły naprawdę super. Widać. Niektóre powinny poleżeć nieco dłużej, ale i tak jest efekt ok. Nie czyszczę nigdy do błyszczącego, bo to nie ma sensu. Wiadomo, że narzędzia i tak będą używane, że się ubrudzą. Ale teraz bynajmniej wiemy, jaki mamy rozmiar klucza w ręku. Pięknie. Made in Poland. 14-15. Przykładowo taki klucz. Widzieliście, jak strasznie wyglądał. Już jest lepiej, aczkolwiek powinien jeszcze poleżeć w occie. 30-32, ale już się nada do użytku. Ja już dalej go nie będę moczył. Oczyszczę teraz tylko po occie, żeby szybko nie korodował. Siekierki też wyszły super. Lekkie czyszczenie. Mamy osowiec 700 gram. Piękna sikierka. Polska przede wszystkim. Trafiłaby do huty, a tak mamy o, piękną sikierkę. Moczyłem dwie sikierki. To też będzie polska, ale jeszcze nie rozkminiłem puncy. No i co? I tak trzeba postąpić z wszystkimi narzędziami, które moczyliśmy w occie. Trzeba je wypłukać kilka razy, najlepiej w bieżącej wodzie, pozbyć się resztki octu, a potem osuszyć. Pokażę Wam, co ja robię z nimi. Po kilkukrotnym wypłukaniu w bieżącej wodzie następnym etapem będzie osuszanie i konserwacja. Każde narzędzie po kolei wycieramy w szmatkę i na stalową blachę.
Ja już zrobiłem to chwilę wcześniej, żeby Was nie męczyć moim nagrywaniem. Wszystkie narzędzia trafiają do blachy. Pozbywamy się szmatki. Palniczek zwykły. I podsuszamy. Tylko pamiętajcie, żeby nie przegrzać, żeby nie rozhartować narzędzi. Ale spokojnie, w taki sposób na pewno nic im się nie stanie. Musimy zrobić to w miarę szybko, żeby narzędzie nie naszło z powrotem nalotem. Wszystko ładnie schnie. Staramy się zrobić tak, aby były w miarę tylko ciepłe. Nie popaszmy sobie łapek. Jeszcze chwilka i myślę, że będzie ok. Myślę, że starczy grzania. Teraz szybko, póki ciepłe. WD-40.
I zostawiamy tak wszystko do obcieknięcia. Nadmiar możemy wytrzeć szmatką. Narzędzia mamy gotowe. W następnej części filmu postaram się wydłubać styki, które wczoraj wydobyłem. Zważymy, zobaczymy, ile tego wyszło. W międzyczasie szybka akcja pod hasiokiem, trochę mosiądzu białego na wagę. 1,5 kilo prawie. Fajny wynik. Super. Zabieram się za oczyszczanie styków. Mamy dokładnie 120 gram. Do wydłubania będziemy potrzebować cęgi, kombinerki, kleszczyki i palnik. Na końcu filmu pokażę Wam gotowy wynik. Jestem już po odpaleniu i odcięciu styków. Niestety wszystkich się nie udało. Część musiałem zostawić na miedzi, na mosiądzu, tylko odcięte. Zobaczymy, ile tych jest. Uciekł. No, powiedzmy, że 3,2 grama. Zobaczymy, ile jest odpalonych i wydłubanych. Teraz zważymy czyste styki. Czystych styków 7,60. Myślę, że ze 120 gramów materiału to jest dobry wynik. Trzymajcie się, do następnego.